Fotografią zajmuję się od dwa tysiące siódmego roku. Zaczynałem tak naprawdę robiąc zdjęcia a, tylko i wyłącznie przyrody i były to prace nieszczególnie udane, bo cechowały się tym, że nie było w nich ani jakiegoś specjalnego pomysłu, ani nie było w nich jakichś specjalnych wartości estetycznych. Fotografia dlatego, że podoba mi się kłamstwo w fotografii. A takie bezpieczne kłamstwo, dobre kłamstwo. Ja lubię oszukiwać odbiorców, lubię sprawiać wrażenie, że ktoś wyobraża sobie jakiś świat dzięki temu, co, co ja zrobię, co ja pokażę. A oprócz fotografii staram się odpowiadać jeszcze za wszystkie inne rzeczy, czyli za całościowo za, za sesje typu make-up, kostium, scenografia, rekwizyty i wszystkie inne jakieś takie rzeczy związane z detalem. Przede wszystkim to jest odskocznia jakaś od życia, pewien rodzaj wchodzenia w zupełnie inny świat, coś, co sobie ja samemu od początku do końca kreuję. A więc wychodzi, że w sumie kreacja, jakiś rodzaj budowania czegoś, co jest takim bezpiecznym, bezpieczną przestrzenią, w której sobie mogę każdą rzecz zaplanować od początku do końca. Najwięcej inspiracji odnajduję w przyrodzie. Jako że jestem z wykształcenia architektem krajobrazu czy projektantem, no ta, ta zieleń, czy, czy, czy zwierzęta, czy jakiekolwiek aspekty przyrody są dla mnie podstawą taką, jeżeli chodzi o budowanie charakteru zdjęcia, czy kostiumu, czy jakiejś postaci, która w tym zdjęciu się pojawi. I najczęściej właśnie się pojawiają te motywy gdzieś tam zaczerpnięte na przykład z zdjęć makro, powiększeń jakichś typu a, zdjęcia na przykład pleśni, czy zdjęcia jakichś innych organizmów, które gdzieś w dużym, w dużej skali, w dużym powiększeniu zaczynają zupełnie inaczej wyglądać i dla mnie to staje się taka forma graficzna, na przykład staje się pomysłem na to, jak mogłyby poszczególne elementy kadru wyglądać, czy kompozycja w kadrze.
A druga rzecz, jeżeli chodzi o, o inspirację, to jest przede wszystkim teatr i jakaś taka atmosfera a, zaplecza tego teatru, tego, co się dzieje na backstage'u, tego, co się dzieje gdzieś tam z tyłu, a coś takiego, co o, jest taką niesamowitą, magiczną atmosferą. Trochę też cyrk, jakieś takie niezwykłe skojarzenia z dzieciństwa, pewien rodzaj niedopowiedzenia, tajemnicy, jakiejś takiej historii, która się dzieje nie do końca w dosłowny sposób. Szczególnie inspirująca też dla mnie jest muzyka, a i to w różnych jakby zakresach tematycznych czy, czy, czy gatunkowych. Ze względu na to, że czy słuchając albumu Lykke Li, czy słuchając albumu Lady Gagi, czy słuchając albumu Massive Attack, które są zupełnie innymi, a stworzyłem kilka czy kilkanaście sesji, a, i chyba muzyka najbardziej wpływała tak inspirująco na mnie w zakresie tworzenia. A jeżeli chodzi o fotografów, to, to myślę, że Tim Walker czy Eugenio Recuenco, którzy są a, no, w jakimś stopniu prekursorami a, i a, prekursorami takiej, takiej fotografii teatralnej i osobami, które umieją właśnie w taki niesamowity sposób opowiadać o tym, jak um, tworzy się te światy. Też bardzo lubię fotografię Stevena Kleina i ogólnie wszystko to, co robi on w zakresie też i wideo, i, i reklamy, i różnego rodzaju działań takich nawet komercyjnych, które mają ten wymiar mocno, mocno twórczy. Dla mnie podstawą fotografii jest to, żeby bardzo dobrze zaprojektować sobie każdy aspekt swojej pracy. I czy to chodzi o całościowy wymiar, ten końcowy, jak on ma zadziałać na odbiorców, ten nasz wyraz twórczy, który w tym zdjęciu gdzieś przemycamy, ale też wszystkie te szczegóły, które w zdjęciach się pojawiają, czyli właśnie makijaż, kostium, wszystkie te detale, które gdzieś będą wpływały na to, jak odbieramy to zdjęcie. I zawsze jak pracuję, staram sobie albo wszystko opisywać, albo wszystko zarysowywać w taki sposób, żeby móc odtworzyć maksymalnie blisko tą wizję tego, tego względem tego wstępnego projektu, czyli to pozwala na to też, żeby później kontrolować każdy aspekt tego zdjęcia i też wiedzieć, co się zrobiło dobrze, co się zrobiło źle.